Siemano, witam was. O Jezu, jakie ja mam włosy, ej, muszę rozczesać. Witam was w kolejnym vlogmasie. I dzisiaj mam egzamin z geografii oraz jadę teraz na zajęcia, będę jechała teraz na zajęcia, w sensie korepetycje z matematyki. Super, hiper fajnie. No i po egzaminie wolne i już się mogę skupić jedynie na świętach, na odpoczynku. <laughs> Już się mogę, wiecie, skupić po prostu na nadchodzące święta, po prostu skupić całą swoją uwagę na świętach. No. Wy od piątku dopiero. <laughs> Chyba tak, chyba wszyscy chodzą od poniedziałku do piątku, czyli oprócz tych, co chodzą do szkoły w chmurze. Bo to już zależy indywidualnie od osoby, która chodzi do szkoły w chmurze. Ona również może od piątku zaczynać, chociaż wątpię, czy ktoś by tak chciał. Ja natomiast dzisiaj mam ostatni egzamin w tym roku. I po prostu, słuchajcie, no i będę mogła się skupić jedynie na świętach. Na już tak zbliżających się świętach. Już w niedzielę, słuchajcie, już Wigilia. I po prostu muszę, wiecie, ogarnąć jeszcze troszkę rzeczy na święta. Między innymi prezenty. <laughs> Jeszcze nie mam prezentów, kurczę. Słuchajcie, ja miałam taki pomysł w tym roku, żeby zamówić prezenty, ale po tym jak widziałam na przykład, jakby, po tym jak na przykład widziałam, gdzie ja widziałam? Na Allegro chyba widziałam. To masakra w ogóle z zamówieniami i ja nie wiem, czy mi to przyjdzie, bo pisze, że przewidywana ta paczka w pojutrze i tak dalej. I ja nie wiem do końca, czy mi to przyjdzie jednak w ten pojutrze i się stresuję, żeby to przyszło przed świętami. Ostatnio mi jeszcze pisało na tych moich ulubionych produktach, że dostawa przed świętami, a teraz już nie ma tego. <laughs> Dlaczego? Już nie ma tego, dostawa przed świętami. Jedna rzecz, albo nawet dwie rzeczy. Wcześniej było, że dostawa przed świętami, a teraz jest, że za 9 dni u ciebie. Co to ma być? Więc ja muszę pozamawiać, albo nie wiem, no kurczę, zastanawiam się, czy mi przyjdzie zamówienie.
No nie wiem, no serio, jak macie jakieś fajne sklepy, które przywożą jakby przed świętami i to jest gwarancja, że mi to przyjdzie przed świętami. I nie mówię tutaj Media Expert i tak dalej, bo ja z takich sklepów <laughs> w sensie z takich sklepów mogę zrobić mojemu na przykład, nie wiem, mojej siostrze, mojemu bratu coś kupić w Media Expert, ale już nie wiem, rodzicom, no to co ja mam im kupić? Albo Lice, co ja mam Lice kupić w Media Expert? W sensie tam są jakieś zabawki, ale ja na przykład chciałam jej jakąś zabawkę z kocimiętką kupić i tak dalej, więc jakby wiecie, a w Media Expert chyba nie ma takich rzeczy. Więc słuchajcie, i takich jakichś jeszcze innych rzeczy chciałam jej kupić i chciałam jej takie małe takie zabawki z kocimiętką kupić. No, więc jakby jestem... <laughs> No, więc słuchajcie, żałuję, że wcześniej sobie nie zamówiłam, ale też sobie pomyślałam, kurczę, gdzie ja będę potem chować te prezenty. Serio. Nie mam kryjówki aktualnie. <laughs> Nie no, serio, masakra. Więc jakby, no wiecie, zamówiłabym na przykład i miałabym w listopadzie, no i musiałabym gdzieś to schować po prostu, wiecie, o co chodzi. I na pewno by każdy pytał, co to za paczka i tak dalej, co sobie zamówiłaś. I właśnie, no. A tak to uznałam, że zamówię w grudniu. Wypadło akurat, że zamówię jeszcze przed świętami. Dzisiaj mamy 20. Super. Nie no, serio, muszę pozamówić te prezenty, no bo jak to tak? Muszę. Sprawdzałam na Zalando i jestem taka zła, <laughs> bo piszę niby, że 20 tam któryś, no nie? Nie 20, nie, chyba 20. No tam jest przewidywana dostawa i tam była chyba data 22 chyba, czwartek. I jest kreska albo 20, albo 2 stycznia, sobie myślę. I co ja mam w styczniu? Macie, macie, moja rodzina, macie, macie. Miałam nadzieję, że po prostu to nie jest na wszystkich produktach, ale ja po prostu sprawdzałam kilka produktów, nawet nie kilka, więcej produktów. I jest praktycznie tak, więc Zalando odpada, Sephora chyba też odpada i odpada jeszcze, nie wiem, Bershka, Zara, Sinsay, nie wiem, co jeszcze odpada.
No chciałam z tego Allegro zamówić, nie wiem, jeszcze poszukam. No, bo ja nie tylko z Allegro chciałam zamówić, ale jeszcze z czegoś innego. Więc no.
Siemano, wróciłam ogólnie z korepetycji. Jest 10:39, już zaraz mam o 11:00 egzamin, więc trzymajcie za mnie kciuki. Patrzcie, kto sobie tutaj przyszedł. <laughs> I leży aktualnie na moich kolankach. Zobaczymy po prostu, czy będzie na egzaminie też, czy po prostu jak się zacznie egzamin, to pójdzie sobie na łóżko, zobaczymy. Więc trzymajcie za mnie kciuki, będę wdzięczna. Lola! Lola, nie lisz mnie, no. Więc jakby będę wdzięczna po prostu, jakbyście trzymali za mnie kciuki. No i tak to właśnie, słuchajcie. No i potem mam o 13 prezentację, w sensie jakby egzamin ustny. Zrobiłam prezentację z geografii, więc tak to właśnie, więc myślę, że będzie git. Wybrałam taki temat raczej fajny, inny i w ogóle taki, że myślę, że się spodoba pani <laughs> i że po prostu będzie jakaś tam fajna ocenka. Nie nastawiam się na 100% jak przy każdym egzaminie, nie nastawiam się fajnie, jakby tak było, ale po prostu się nie nastawiam, żeby było 100%. Może być 90, może być 80, nie nastawiam się po prostu, że będę miała 100% z czy to egzamin pisemny, czy to egzamin ustny, nie nastawiam się, że będę miała 100%. No. Słuchajcie, ja wam powiem, ile już mam zdanych egzaminów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 mam zdanych egzaminów. No. I z tym dzisiejszym jak zdam, <laughs> bo na pewno zdam, na ile procent się dowiem, ale ogólnie to na pewno zdam, więc o to się nie trzeba martwić. I z tym to będę miała 9. 9 będę miała zdanych egzaminów, jej! Więc się bardzo cieszę, ale szybko, powiem wam szczerze, że szybko to leciało, a dopiero co ja się przeniosłam do tej szkoły w chmurze i się bałam po prostu, martwiłam się, jak ja sobie poradzę, naprawdę, to były takie nerwy, stres w ogóle. Moja mama tak się bardzo stresowała, w sumie dalej są takie sytuacje, że się bardzo stresuję, ale jakby, no na przykład właśnie jak mam egzamin. <laughs> No i słuchajcie, ale tak to już nie ma takiego stresu jak na początku, no bo to jest normalne, no, że się boimy po prostu nowych rzeczy. Ja też nie powiem, ja też powiem szczerze, że się stresowałam bardzo szkołą w chmurze, bo nie wiedziałam też, na czym to polega, jak ma to działać i w ogóle. Więc się bardzo stresowałam, jak ja się w ogóle poradzę, jak ja się w ogóle odnajdę w tej szkole w chmurze, czy się w ogóle odnajdę. Ale się odnalazłam i się bardzo cieszę, że się do niej przeniosłam i co śmieszne, w niektórych przypadkach to rodzice bardziej są na nie, żeby iść do szkoły w chmurze, a w moim przypadku akurat to ja byłam taka, moi rodzice byli ciągle na tak, a ja byłam taka nieprzekonana do tej szkoły w chmurze, ja chciałam iść do normalnego liceum, ale se potem pomyślałam, że dobra, no to pójdę do tej szkoły w chmurze liceum, zobaczę, jak to wszystko i w ogóle, może jest fajnie i tak dalej, no zobaczę ogólnie, wiecie. No i zobaczyłam i się przekonałam, że jest super. <laughs> Więc zostaję tutaj na pewno, jest 100%. No, ale fajne jest naprawdę to, że nie mam, na przykład jak chodziłam do podstawówki i chodziłam tam stacjonarnie, dopiero we wrześniu jak do liceum, to ja się przeniosłam dopiero teraz, we wrześniu się przeniosłam właśnie do liceum, do pierwszej klasy liceum, do szkoły w chmurze. Więc wcześniej nie chodziłam do liceum w chmurze, ani do podstawówki w chmurze, no w ogóle wiecie, nie chodziłam do tej szkoły. Dopiero właśnie do liceum to ja poszłam właśnie we wrześniu do tej szkoły w chmurze. I powiem wam szczerze, że znam osoby oczywiście, które są w szkole w chmurze, znam takie osoby, ale jakoś tak, wiecie, nie byłam przekonana tak do tej szkoły w chmurze i w ogóle. Ale się bardzo cieszę, że rodzice byli ciągle na tak i że oni mnie namawiali, <laughs> oni mnie namawiali, naprawdę, moja mama mnie ciągle namawiała, żebym się zgodziła i że zobaczę, że tam jest super fajnie. A w niektórych, w większości przynajmniej przypadkach jest tak, że to dzieci proszą rodziców, a nie, że rodzice, wiecie, odwrotnie, że w moim przypadku było odwrotnie, że moi rodzice mnie prosili o to, się prosili, no, mówili, że będzie fajnie i mówi właśnie, że się przekonam i w ogóle mówi, że naprawdę super fajnie, no, więc jakby oni bardziej mówili do mnie o tym, o szkole w chmurze, niż ja do nich, wiecie, o co chodzi, <laughs> że po prostu to nie było tak, że oni mnie błagali i tak dalej, bo to nie tak było. Było po prostu tak, że oni mi tak przekonywali do tej szkoły w chmurze, że mówili, że a zobaczysz coś tam, co nie jest wcale tak jakby trudno i w ogóle, żebym się po prostu przekonała, jak tam jest i się przekonałam. W końcu, wiecie, sobie pomyślałam, dobra, przejdę do tej szkoły w chmurze, zobaczę, może jest tam naprawdę bardzo fajnie i się przekonałam i myślę, że jest, <laughs> w sensie twierdzę, że jest bardzo fajnie, naprawdę nauczyciele są superowi, fajni, przemili są naprawdę. Ostatnio miałam egzamin z biznesu i zarządzania, miałam egzamin. I po prostu taką przemiłą panią miałam, że po prostu to jest super fajnie, naprawdę bardzo się cieszę, że miałam taką przemiłą panią. Była mega fajna. Naprawdę są super nauczyciele, fajni, bardzo wyrozumiali w ogóle. Ja też się bardzo stresowałam, ja się w ogóle dalej stresuję, jak ja czytam na przykład, bo ja jeszcze zanim jest egzamin, wiecie, egzamin ustny, to ja sobie czytam prezentację, żeby tak ładnie płynie, a i tak po prostu potem na przykład, o, wyskakujesz.
A i tak potem na przykład po prostu coś tam się pomylę w słowu ze stresu, po prostu ze stresu. Troszkę się zająknę, troszkę powtórzę zdanie, ale nauczyciele są tacy wyrozumiali, że naprawdę po prostu jestem wdzięczna za to, wiecie, o co chodzi. W normalnej szkole nie byłoby tak. Nie, w normalnej szkole to by mi pani przerywała albo pan i no. Ja w ogóle tak strasznie nie lubiłam czytać, w sumie dalej nie lubię czytać jakby na głos, że jakby jak mi nauczyciel mówi, żebym przeczytała coś na przykład w podręczniku na głos przy całej klasie, to ja takie, no może ktoś inny. Tak wiecie, nie lubiłam strasznie, okropnie tego nie lubiłam. Wiecie, ten stres był tak głęboki, że po prostu masakra była. Ale się bardzo cieszę, że przyszłam do tej szkoły w chmurze i jakby, no jest różnica, wiecie, o co chodzi, że w tym czytaniu jest różnica, bo dalej się stresuję czytać na głos coś. Luna, zostaw moją ładowarkę. <laughs> Zostaw moją ładowarkę, Luna, ja ją potrzebuję. Co tam? Kochani, miałam z pisemnego 100%. Jezus Maria, ja się tak stresowałam. Pani nam, wiecie, mówi, że no, wklikajcie tam, że oświadczam i tak dalej i wiem, że to jest tylko jedno podejście do egzaminu, bla, bla, bla. I trzeba zaznaczyć i tam był rozpocznij, no to ja się, jasne, ja się po prostu modliłam w myślach, w sensie, proszę, żeby nie było tych dwóch zadań, bo miałam takie dwa zadania z geografii w karcie i one mogły się pojawić na egzaminie. Mogły, ale się nie pojawiły, ale mogły. Takie miałam zadania, co miałam na przykład dobre odpowiedzi miałam 1 na 8. Czajcie? I ten, albo miałam 3 odpowiedzi dobre na 6, no nie? A resztę tych odpowiedzi miałam złych. I się tak bałam, że będę miała te właśnie zadania. I sobie myślę, nie, jak będę miała te zadania, to ja nie wiem, czy nawet będzie 70%. Więc jakby, no. Czy nawet 80, wiecie, o co chodzi. Więc się stresowałam, ale 100%. Serio, patrzyłam sobie na zadania, bo pani powiedziała, żebyśmy sobie sprawdzili, czy dobrze nam wygenerował, czy możemy zaznaczyć odpowiedzi i tak dalej. Patrzę na to, Jezu, <laughs> myślałam, że się po prostu śmieję. Po prostu, wiecie, że po prostu nie mam tych takich trudnych zadań, nie? Wiecie, to były trudne trochę zadania, niektóre, ale tych takich, wiecie, co miałam na przykład, co były takie dla mnie trudne, te dwa właśnie, co miałam w kartach. Jedną odpowiedź dobrą na 8, albo trzy dobre odpowiedzi na 6, no nie? Masakra. Ale się tak cieszę, że nie było tych zadań. No i 100%, moi drodzy. No. Zaraz będę miała, w sensie o 13 dopiero, a jest 11:30, więc mam sobie teraz czas. Siemano, w ogóle nadszedł czas na otwieranie dzisiejszego okienka.
Siemano! Słuchajcie, nadszedł ten czas. Otwieranie dzisiejszego okienka uważam za rozpoczęty.
Let's go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun.
Więc dzisiaj mamy 20 grudnia.
The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine.
Czekajcie. Ja nie lubię takich okienek, co wiecie, tak się rozwalają, więc nie lubię takich.
We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love.
Ulala, co my tu mamy? Czekajcie. Nie mogę to jakoś wyjąć, bo tak dalej, tak.
Yeah, all the Christmas songs that we love.
No muszę czymś podhaczyć, nie wiem, jakimś długopisem.
And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire.
O, cienkopisem może się uda. Tak dalej, słuchajcie, że nie mogę wyjąć.
'Cause all I want is to spend this day with you.
Wiecie? O, dobra, jest! Mam!
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy.
Dobra, otwórzmy. Ona ładnie, kurczę, pachnie tak
So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you.
jakoś,
I don't need any presents as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you.
no inaczej ogólnie. <laughs> Tak jakoś owocowo troszeczkę.
Ooh.
Tak nawet bardzo. Nie, czekajcie, to nie jest owocowo, to jest
We're making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you.
orange, ulala. I ciekawi mnie, myślę, że to jest coś do kąpieli, w sensie na pewno jest coś do kąpieli.
'Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close.
Myślę, że to jest coś do wanny, tak to się prezentuje.
You know the stars are shining just for you.
Z zającem i wiewiórką.
Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay.
To ma 50 ml, więc sprawdźmy razem, co to jest.
Maybe kiss a bit and dream away.
Dobra.
And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire.
Jestem bardzo ciekawa. To jest o zapachu oręża.
'Cause all I want is to spend this day with you.
I czekajcie, czekajcie.
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy.
Ej, czekajcie, to jest jeszcze o zapachu czekaj, bo coś się czuję jeszcze, ale to za chwilę.
So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you.
Najpierw sprawdzę, co to jest, bo mnie ciekawi. Mam nadzieję, że coś do wanny.
I don't need any presents as long as I spend this day with you.
<laughs> Bo mało artykułów mam takich, wiecie, do wanny. Mam jakiś olejek, byłoby super.
So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh, ooh,
Chwila, poczekajcie, bo się <laughs> napisałem.
ooh, ooh. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire.
Okej. Aromatowy prysznic.
'Cause all I want is to spend this day with you.
Okej, czyli to jest pod prysznic. Nie do mycia ciała, no bo jakby inaczej.
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy.
Słuchajcie, pachnie to, jak powiedziałam, orange, ale też
Love and so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you.
cytryną chyba? Cytryny chyba jeszcze czuję i fajna mieszanka w ogóle. Serio, nie spodziewałam się takiej mieszanki, powiem wam szczerze, no bo To i to. Takie dziwne trochę. Spodziewałam się bardziej, że nie wiem, jakieś owocki, jeszcze do tego malina i tak dalej. A tutaj ciekawe połączenie. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co myślicie o tym połączeniu. Ja jestem zdziwiona troszeczkę. <laughs> Zaskoczona miło, że takie połączenie, ale bardzo ładnie to ogólnie pachnie. Na pewno skorzystam. Dziękuję bardzo kalendarzu adwentowym za dzisiejsze okienko. I coraz bliżej święta, moi drodzy. A ja dzisiaj skończyłam. O nie, spadło mi. Spadło mi. Czy wy to widzicie? O, czekajcie, o. Spadło mi to. Super. Ja, słuchajcie, dzisiaj miałam szóstkę, dostałam z tego egzaminu z geografii. No i od dzisiaj mam wolne i mogę się skupić wyłącznie na świętach, więc się bardzo z tego cieszę. Proszę bardzo, tutaj szósteczka, tutaj czwóreczka. Wiecie, jaka jest historia z tą czwórką? Brakowało mi jednego punkta, jednego, jednego, jednego maluteńkiego punkcika, żebym dostała piątkę. I po prostu, no. Więc także <laughs> to jest zawsze najgorsze, powiem wam szczerze, dostanie po prostu, że brakuje wam jednego punkta, jednego takiego małego, małego, małego punkta do piątki i po prostu, no, zawsze ten punkt boli po prostu, więc tutaj czwóreczka, tutaj piątka, tutaj szóstka, tutaj szóstka, tutaj piątka, tutaj szóstka, tutaj szóstka, tutaj szóstka. No troszkę tych szóstek to mam, moi drodzy, więc mam bardzo dobre. I tak właśnie kończę właśnie to takie półrocze, że tak powiem. No, kolejne egzaminy dwa mam w styczniu, więc tak to właśnie. Więc w tym roku koniec, a w styczniu mam dwa egzaminy z biologii oraz chemii, więc trzymajcie za mnie kciuki. Jestem tak zadowolona ze szkoły w chmurze, bo serio, w stacjonarnej szkole myślę, że nie miałabym, nie no, jestem chyba nawet pewna, że nie miałabym takich ocen dobrych, naprawdę. Przekonałam się o tym już w podstawówce, w liceum byłoby jeszcze gorzej, więc na pewno nie miałabym tak dobrych ocen po prostu w szkole stacjonarnej, więc bardzo się cieszę, że istnieje ta szkoła w chmurze, że poszłam do niej, że w końcu się zgodziłam na tą szkołę w chmurze, wiecie, i że się w końcu, no, bardzo się cieszę i nie żałuję, że poszłam do tej szkoły w chmurze, bo jest naprawdę przesuper.